Krótka przerwa, można powiedzieć, no ale zostało niespełna nawet miesiąc do startu ligi, więc trzeba szybko zacząć przygotowania. Mamy zaplanowanych pięć gier kontrolnych, gramy środa, sobota. Już jutro mamy grę wewnętrzną z racji tego, że aktualnie na treningu gdzieś przebywa około trzydziestu zawodników i mamy osoby, które potencjalnie bierzemy pod uwagę do, do gry w nowym sezonie. Z racji tego, że ta druga runda tamtego sezonu okazała się taka bardzo owocna, bo chyba po tych statystykach, które Paweł Maj przygotował, to się okazało, że jesteśmy drugą drużyną w tej drugiej rundzie. A co za tym idzie, druga drużyna i, i, i troszkę telefony z drugiej ligi się zaczęły pojawiać do zawodników naszych. Część się testuje, część się testowała, część już nie jest naszymi zawodnikami. Myślę, że taka jest kolej rzeczy, więc my zgodnie z swoją polityką no, szukamy tych zawodników głównie tutaj z okolic i, i takich, na których nas będzie tak naprawdę było stać, tak? Nas cieszyłoby to, żeby ci zawodnicy, którzy podejmą rywalizację od sierpnia w wyższej lidze, żeby oczywiście grali w tych zespołach i to będzie dla nas fajna promocja i mamy nadzieję, że, że to kolejny sezon będzie dla nas udany. Aktualnie no, czy nie ma z nami na tę chwilę Filipa Szewczyka, nie ma Mateusza Ludwikowskiego, nie ma Kuby Golińskiego, nie ma Adama Majewskiego, nie ma Łukasza Borwika, nie ma Piotra Józefiaka, ale to już miało miejsce w trakcie sezonu. Nie ma Kacpra Bałamącka, Byli testowani jeszcze Kamil Zatka, Krystian Szczepaniak, Jakub Pawlik. Także no to, to łącznie było około dziesięciu zawodników, stąd też taka szeroka liczba osób zaproszonych, bo zapraszając dwie, trzy osoby na jedną pozycję no, potencjalną, no to to się stworzyło tych zawodników od ośmiu do dziesięciu i, i zobaczymy. Myślę, że oni są zaproszeni na mikrocykl treningowy, który będzie zakończony grą z Piastem Żmigród i, i potem będziemy mogli podjąć więcej decyzji. Ja już gdzieś tam swoje wizje na niektóre osoby mam, które myślę, że jeżeli będą chciały zostać w tym klubie, to, to, to jak najbardziej, ale no dwa treningi, drugi dopiero się zaczyna, to jest jakby mało, ale ta gra będzie gdzieś takim głównym wyznacznikiem, no a później tak naprawdę no to sezon, tak, i już na początek e, można powiedzieć, że jesteśmy tak wpuszczeni w e, głęboki tunel, no bo od razu mamy wyjazd do Floty Świnoujście, <laughs> więc, więc będziemy mogli przetestować Beniaminka i coś, co się pojawiło nowego na naszym wybrzeżu, więc mam nadzieję, abyśmy tam wyjeżdżali z tego tunelu na powrocie z podniesioną głową.